A co gdybym ci powiedział, że kościół, do którego chodzisz na co dzień, albo chodziłeś przez całe swoje dzieciństwo, przez długi okres swojego życia, twoja parafia nie jest kościołem katolickim. I nie mówię tutaj o kościele jako wspólnocie, a kościele pisanym małą literą jako budynku. Dlatego, że po Soborze Watykańskim drugim kościoły, nasze świątynie katolickie zostały poprzerabiane, wręcz zniszczone i zdewastowane przez posoborowych hierarchów, w czym również rękę przyłożył nasz papież Polak Jan Paweł drugi w znacznej mierze, o czym też powiem za chwilę. I nie mają one aktualnie, niestety, układu katolickiego dostosowanego do katolickiej liturgii. W dzisiejszym odcinku wymienię pięć takich punktów, gdzie twój kościół nie jest prawdopodobnie dziś kościołem katolickim. Ostatni z tych punktów dotyczy zwyczaju tak starego jak słynna świątynia jerozolimska, bo ten zwyczaj od czasów wręcz świątyni jerozolimskiej był kontynuowany aż do Soboru Watykańskiego drugiego. Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj na tym kanale ukazują się regularnie, a także zachęcam do wspierania nas, czy to poprzez portal Patronite na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczymi wpłatami bez podawania danych. Zaznaczę, że nasz kanał funkcjonuje w sposób regularny dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Za to wsparcie serdecznie dziękujemy. Jeżeli chcesz, żebyśmy mogli dalej funkcjonować, zachęcam do rozważenia tego wsparcia. I przechodzę do tematu filmu. Tak jak mówiłem, dziś omówię pięć punktów, być może tych rzeczy jest więcej. Ja wybrałem sobie takie pięć, gdzie kościół, kościoły współczesne, katolickie, mówię o tych kościołach starych, wybudowanych jeszcze przed soborem, zostały zdewastowane i zniszczone tak, że dziś nie mają one katolickiego układu i nie są dostosowane do katolickiej liturgii, czy też do katolickiego kultu. Bo o tych kościołach, które powstały i zostały wybudowane po Soborze Watykańskim drugim, to nawet szkoda mówić, bo one z kościołami katolickimi wspólnego nie mają najczęściej nic, poza może nielicznymi wyjątkami. Pierwsza rzecz, jaka rzuca nam się w oczy, to jest to, że w bardzo wielu kościołach tabernakulum zostało usunięte z centrum. I jest to powiązane z punktem drugim, o którym powiem za chwilę, pośrednio lub też czasami bezpośrednio. Bardzo wiele osób powie, ale przecież przed Soborem Watykańskim drugim, w kościołach biskupich, tak, w katedrach biskupich również tabernakulum nie było w centrum. Oczywiście, dlatego, że było to dostosowanie do liturgii pontyfikalnej, gdzie biskup wielokrotnie stałby czy siedziałby tyłem do tabernakulum, co nie było możliwe.
Dlatego, że stanie tyłem do tabernakulum przez celebransa jest czymś złym. I teraz pewnie bardzo wielu osobom zapali się ale przecież mój ksiądz całą mszę stoi tyłem do tabernakulum. No tak, tak jest na nowej mszy. Przed soborem robiono wszystko, żeby ksiądz tak nigdy nie stał. Dziś ksiądz tak stoi cały czas. To taka mała dygresja. Ale tabernakula bardzo często w starych kościołach zostały usunięte i przeniesione gdzieś z boku. A w katedrach, tak jak mówiłem, były one z boku, ale to ze względu na specyfikę liturgii pontyfikalnej, po to, żeby biskup nie stał tyłem do tabernakulum. I jest to jak najbardziej zgodne z tradycją. Natomiast w kościołach parafialnych tabernakulum było zawsze w centrum ołtarza głównego, na środku. Dlatego, że jest to zwyczaj, również układ wzięty ze świątyni jerozolimskiej. Ja, jak chcecie, to w osobnym filmie omówię, w jaki sposób świątynia katolicka jest kontynuacją świątyni jerozolimskiej. Natomiast to jest temat na osobny film. Tutaj wam powiem pokrótce. Tabernakulum jest miejscem, w którym przebywa sam Chrystus. Chrystus pod postacią chleba w Najświętszym Sakramencie. Jest to chleb konsekrowany, w którym jest Chrystus. Tabernakulum jest mieszkaniem Boga. Tak samo jak w świątyni jerozolimskiej, miejsce najświętsze, czy też święte świętych, było miejscem, w którym mieszkał Bóg, tam stała Arka Przymierza. Ta Arka Przymierza była zapowiedzią tabernakulum, bo tam mieszkał Bóg, który był niewidoczny, a dziś w naszych świątyniach katolickich mamy ten zaszczyt, że Bóg jest już pod fizyczną postacią w ciele Chrystusa obecnym w pełni w tym konsekrowanym chlebie. I dlatego zgodnie z tradycją świątyni jerozolimskiej, gdzie układ był taki, że miejsce najświętsze było z przodu i do tego miejsca mogli wchodzić wyłącznie arcykapłani raz do roku, a tak samo do Soboru Watykańskiego drugiego w kościołach katolickich tabernakulum było centrum, gdzie mieszkał Bóg i gdzie mógł zaglądać jedynie kapłan. I naczyń, które były wewnątrz, w których znajdowało się ciało pańskie, również mógł dotykać tylko kapłan lub czasami warunkowo diakon. Także pierwszą zmianą, która nam się rzuci w oczy, jest usunięcie i zlikwidowanie tej struktury wziętej jeszcze od świątyni jerozolimskiej, tabernakulum z centrum i postawienie go gdzieś z boku. Nie działo się to we wszystkich kościołach, ale, ale w bardzo wielu, także ten punkt nie dotyczy wszystkich kościołów, a niektórych. Natomiast jest to bardzo istotne, dlatego że wchodząc do kościoła nie mamy już w centrum Boga i nie skupiamy się na Bogu również podczas liturgii, dlatego że nowa liturgia ma taki układ, że skupiamy się na sobie nawzajem, ksiądz z wiernymi, a nie tak jak kiedyś ksiądz stawał przed Bogiem i w imieniu wiernych składał Bogu ofiarę. Także usunięte tabernakulum, de facto detronizacja Boga, bardzo często w miejscu, w którym stało tabernakulum, dziś jest krzesło czy też tron dla tego księdza, który sprawuje mszę. Czyli dzisiaj ksiądz stoi w centrum, a kiedyś w centrum stał Chrystus. I teraz część osób być może też powie, że przecież w kościołach wschodnich też ksiądz siedzi za ołtarzem. E, tak, kościoły wschodnie to jest osobna tradycja, to wywodzi się z innego rozwoju tradycji i Duch Święty prowadził Kościół wschodni inaczej, mówię tu o katolickich kościołach wschodnich oczywiście, a Kościół zachodni inaczej. I odrzucając to, co Duch Święty ukształtował w naszych świątyniach katolickich organicznie, Odrzucamy działanie Ducha Świętego. To też tak na marginesie. Nie możemy wzorować się na osobnym kościele, osobnej tradycji, tylko kontynuować swoją. Po to jest tradycja, żeby ją kontynuować, a nie żeby zastępować ją tradycją obcą, która nie była nam dana przez Ducha Świętego, bo była dana komuś innemu, która też jest dobra, ale jest osobna. I to, co się wiąże bardzo często z usunięciem tabernakulum, to jest likwidacja ołtarza. Tak, likwidacja ołtarza. Bardzo wiele osób zdziwi się, jak to, przecież jest ołtarz, ksiądz składa ofiarę. Tylko że ołtarz katolicki ma inną formę i był inaczej umiejscowiony. Ołtarz katolicki był umiejscowiony przy ścianie przed Soborem Watykańskim drugim. Nad nim była nastawa ołtarzowa, której elementem w centrum było tabernakulum. To wszystko było zbite w jedną całość i ta akcja liturgiczna była spójna, działa się w jednym miejscu. Także ksiądz, sięgając do tabernakulum, żeby było udzielić, udzielać ewentualnej komunii, jeżeli była udzielana podczas mszy, to tak naprawdę wykonywał po prostu kolejny ruch ręką do góry, sięgając do tego tabernakulum, które było centralnie przed nim cały czas, nad ołtarzem. I ten ołtarz był przy ścianie i miał formę grobowca, w którym to znajdowało się wmurowane relikwie świętych na pamiątkę tego, że w pierwszych wiekach chrześcijanie odprawiali msze święte na grobach męczenników w katakumbach i dlatego właśnie ołtarz przyjmuje różne formy grobowca, tak żeby uświadamiać wiernym z danego rejonu, z którego oni się wywodzą. Dlatego te ołtarze miewały różne kształty w różnych rejonach, że to jest grobowiec, tak jak w starożytności, tak jak mówiłem, w starożytności kapłani odprawiali na grobach męczenników i tam są relikwie po to, żeby podkreślić łączność właśnie z tym, z tą tradycją starożytną. Po Soborze Watykańskim drugim te ołtarze bardzo często były całkowicie usuwane razem z całą nastawą, które miały bardzo dużą wartość nie tylko sakralną, ale również były dziełami sztuki, były usuwane i to polecenie usuwania, usuwania tych ołtarzy wydał nawet papież Jan Paweł drugi, słuchajcie. I za jego pontyfikatu bardzo wiele ołtarzy zostało usuniętych. Wtedy bardzo wielu, na szczęście, konserwatorów zabytków sprzeciwiło się temu i dzięki temu bardzo wiele ołtarzy zostało na szczęście na przykład w Polsce zachowanych, ale wiele również zostało niestety zdewastowanych i usuniętych. I czasami te ołtarze były po prostu wycinane ze ściany i przestawiane bliżej, tak żeby ksiądz mógł stać przodem do wiernych, a czasami były całkowicie wyrzucane, nie wiem gdzie. Czasami można je nawet kupić w internecie. Ołtarze ze starych kościołów są sprzedawane na aukcjach zagranicznych najczęściej, chociaż w Polsce też takie widziałem. Czyli zostały usunięte i w zamian za ołtarz postawiony został stół po to, żeby uzmysławiać ludziom to, czego posoborowy Kościół naucza, że msza święta nie jest ofiarą składaną na grobach męczenników, tak jak w starożytności, a jest ucztą, którą ksiądz z przodem do ludzi wspólnie sprawuje przy stole. I w tych ołtarzach, które są stołami, no nie ma już relikwii bardzo często, więc ta ciągłość również jest zerwana. Czasami jest tak, że ten ołtarz, który był przy ścianie, jest wycięty i postawiony jako ołtarz w niektórych miejscach, taki odsunięty od ściany i ksiądz za tego ołtarza odprawia mszę, ale bardzo często jest zastąpiony stołem.
I to samo tyczy się bocznych ołtarzy, dlatego że starożytną tradycją również jest to, że przy jednym ołtarzu odprawiamy tylko jedną mszę świętą dziennie. Dlatego w kościołach katolickich było bardzo wiele ołtarzy bocznych, przy których księża odprawiali msze prywatne przed soborem. Były takie widoki, że jakby się weszło o dziesiątej rano w tygodniu, czy tam z rana w tygodniu do kościoła, no to te godziny były różne, zależało od rytmu modlitwy, to przy tych ołtarzach bocznych księża, czy też zakonnicy, jeżeli kościół był zakonny, odprawiali msze święte prywatne, ciche, wszyscy na przykład w tym samym momencie. Dlatego, że ołtarze boczne służyły temu, żeby każdy ksiądz mógł odprawić codziennie mszę, a żeby również zachować ten zwyczaj, że na jednym ołtarzu sprawuje się tylko jedną mszę dziennie. Dziś te ołtarze boczne często zostały usunięte i widać bardzo często w starych kościołach po nich tylko wnęki, ale brak ołtarzy. Natomiast bardzo wiele z tych ołtarzy również dzisiaj, wyobraźcie sobie, że to jest ołtarz, to jest Golgota, na której Pan Jezus składa się w ofierze, przynajmniej kiedyś się składał na tych bocznych ołtarzach codziennie, to dziś te ołtarze służą za stojaki, na kwiatki, na jakieś przedmioty. Ludzie się o nie opierają, podchodzą do nich. Jak byliśmy w opactwie w Tyńcu, to widzieliśmy, że robotnicy, którzy remontowali kościół, stawiali na nim, na tym ołtarzu, na którym kiedyś składana była ofiara. Po prostu nie ma szacunku do tych ołtarzy. One straciły swoją funkcję. Nawet jeżeli są, to są traktowane jako zbędny mebel, a bardzo często usuwane i pozostają po nich tylko wnęki widoczne. Kolejna widoczna rzecz to jest to, że po soborze likwidowano obrazy i figury i tych wizerunków świętych jest coraz mniej. W przedsoborowych kościołach było ich bardzo dużo, bywały one likwidowane, czasami całkowicie i zostały tak naprawdę gołe ściany, argumentując to jakąś prostotą, powrotem do jakichś wyimaginowanych czasów apostolskich, bo tak czasy apostolskie nie wyglądały, bo jest to czyjeś tylko, czyjeś tylko wyobrażenie, albo ubóstwem, takim ubóstwem rozumianym na sposób judaszowy, gdzie Judasz skąpił, żeby Panu Jezusowi ofiarować drogi olejek i mówił, żeby rozdać go biednym i to jest to samo, nie obrażajmy biednych obrazami, pokażmy, że jesteśmy ubodzy i miejmy białe ściany, albo po prostu takim kryptoprotestantyzmem likwidujemy wizerunki, żeby lepiej prowadziło się na przykład dialog ekumeniczny z protestantami. To jest kolejna rzecz. Czwarta rzecz, którą zobaczymy, to jest likwidacja ambon i wprowadzenie takiej małej ambonki w centrum, którą często po soborze nazywa się również stołem Słowa Bożego. Jest to dodatkowa taka mała ambonka, przy której ksiądz czyta czytania, czy też lektor czyta czytania w mszy posoborowej. W starej mszy, jeżeli była odprawiana przez samego kapłana, to kapłan czytał wszystko od ołtarza, a jeżeli była to msza uroczysta z asystą wyższą, no to wtedy diakon i subdiakon czytali w odpowiednich swoje, sobie miejscach. Natomiast w starych ołtarzach również mówimy, że ołtarz ma stronę lekcji i Ewangelii, dlatego że lekcje czytało się po jednej stronie ołtarza, po prawej, inaczej mówiąc południowej, a Ewangelię po lewej, czyli północnej stronie ołtarza. Północnej dlatego, że to też miało głęboką symbolikę. Ewangelię czytano po północnej stronie, dlatego że Ewangelia była głoszona poganom, którzy mieszkali na północy.
Apostołowie ruszyli bardzo często na północ, w stronę Europy, patrząc z perspektywy oczywiście Ziemi Świętej, głosić tam Ewangelię, dlatego też Ewangelię czyta się po północnej stronie ołtarza tradycyjnie, a w mszy posoborowej ta, tej symboliki nie ma. Ewangelię czyta się z takiego pulpitu, czy też stołu Słowa Bożego i przy tym zlikwidowano ambonę, która była tradycyjnie poza prezbiterium, co jest bardzo istotne, dlatego że uzmysławiało to nam, że kazanie nie jest częścią mszy świętej, bo ono nie jest częścią mszy świętej. To jest pouczenie dla wiernych, a msza święta jest ofiarą skierowaną ku Bogu, z której wierni oczywiście czerpią łaski. Natomiast jest ona skierowana ku Bogu, a kazania częścią mszy świętej nie były. Kapłan ściągał ornat podczas mszy tradycyjnej, wychodził na ambonę i głosił kazanie spoza prezbiterium, oddzielając to wyraźnie od mszy świętej. Dzisiaj po Soborze Watykańskim drugim kazanie staje się częścią niejako mszy świętej. Jest ono głoszone w ciągu z tego samego miejsca, z którego jest odczytywana Ewangelia i nie mamy tu oddzielenia między mszą świętą a kazaniem, co znowu zlewa nam te dwie rzeczywistości, gdzie przed Soborem według dogmatów sformułowanych przez Sobór Trydencki msza święta jest ofiarą Nowego Przymierza i tyle, a po Soborze mówi się, że ofiarą, spotkaniem, ucztą, wspólnotą, celebracją wspólnoty i bardzo wieloma innymi rzeczami i żeby dostosować do tych nowych, nieokreślanych nigdy przed Soborem znaczeń mszy świętej, no to zlewa się między innymi kazanie z czytaniem, żeby, żeby to było jedną całością, żeby tego rozróżnienia na ofiarę mszy świętej kierowaną ku Bogu i kazanie, które jest dla nas, nie było. I kolejnym, tym ostatnim punktem, który chciałem dzisiaj poruszyć, bardzo istotnym, jest likwidacja oddzielenia prezbiterium od nawy przeznaczonej dla wiernych świeckich. Przed Soborem Watykańskim drugim, od Soboru Trydenckiego zasadniczo, funkcję oddzielenia prezbiteriów od nawy, czyli miejsca przeznaczonego dla wiernych świeckich, pełniły balaski, czyli takie niskie płotki, które często widzimy jeszcze w niektórych kościołach, ale bardzo wielu były one likwidowane, albo likwidowane były na przykład drzwiczki na środku nich, które były zamykane w trakcie mszy świętej. Jest to tradycja sięgająca jeszcze świątyni jerozolimskiej, dlatego że w świątyni jerozolimskiej mieliśmy układ taki, że był dziedziniec, do którego mogli wchodzić wierni. Ten dziedziniec był oddzielony ścianą i za tę ścianę mogli wchodzić wyłącznie już kapłani i później była jeszcze zasłona przybytku, za którą mogli wchodzić wyłącznie arcykapłani raz do roku i tam była Arka Przymierza. Układ Kościoła katolickiego jest podobny. Mieliśmy nawę, do której mogą wchodzić wierni, przegrodę ołtarzową, za którą mogli wchodzić wyłącznie kapłani i służba ołtarza i dalej mieliśmy tabernakulum, które było zasłonięte również zasłoną, tylko tym razem przedartą na pół, bo zasłona przybytku się przedarła, do którego mogli zaglądać wyłącznie kapłani, celebransi, podobnie jak w świątyni jerozolimskiej. Balaski stanowiące Kontynuację zasłony ołtarzowej, którą w starożytności było osobne w ogóle pomieszczenie do sprawowania mszy świętej. Msza święta w starożytnych kościołach była sprawowana w osobnych pomieszczeniach, za ścianą. Tak wskazują przynajmniej badania archeologiczne. Ta zasłona w różnych tradycjach liturgicznych przyjmowała różne formy. Na wschodzie był to ikonostas, na zachodzie w średniowieczu było to lektorium. Lektoria to jest też piękna tradycja, która została po Soborze Trydenckim zmieniona, zmieniona organicznie w właśnie balaski, które były, nadal pełniły tę samą funkcję, tylko po prostu w innej formie, a po Soborze Watykańskim drugim zostały całkowicie zlikwidowane. W nowych kościołach się ich nie buduje, a w starych bardzo często były usuwane. Balaski były również miejscem, przy którym udzielano Komunii Świętej i przy balaskach wierni klęczeli i ręce trzymali pod nimi, po to, żeby dodatkowo jeszcze na nich był też taki obrusik, po to, żeby chronić ciało pańskie jeszcze dodatkowo, poza tym, że pateną, to jeszcze tymi balaskami i tym, że wierni mieli ręce pod nimi. Aktualnie zostało to zlikwidowane i po pierwsze, to przestrzeń sakralna nie jest już oddzielona od nawy, co zlewa nam niejako to, co się dzieje przy ołtarzu z tym, co się dzieje w nawie, dlatego, że po Soborze Watykańskim drugim wierni są aktywnymi uczestnikami liturgii. Zasadniczo to już było robione przed Soborem Watykańskim drugim, ale to jest też temat na osobny film, ale w liturgii posoborowej jest to zwłaszcza widoczne, że wierni już są normalnie aktywnymi uczestnikami liturgii i zlewa nam to rzeczywistość hierarchiczną liturgii, gdzie kapłan był wyraźnie oddzielony od wiernych. W starożytności nawet sprawował mszę w osobnym pomieszczeniu i wierni nawet często tego nie widzieli. W średniowieczu również była ta ściana zwana lektorium, później balaski, gdzie wierni już widzieli, ale dalej nie mogli jej przechodzić, ale po soborze stwierdzono, że no zlikwidujemy w ogóle i zdajemy to wszystko w jedną całość. I zerwano w ten sposób z tradycją znaną ze świątyni jerozolimskiej, gdzie również osobnym pomieszczeniem było miejsce święte, do którego mogli wchodzić wyłącznie kapłani, a wierni nie mieli wstępu. I ta tradycja była kontynuowana aż do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, potem przyszedł sobór i po soborze nowy mszał, po którym dewastowano nasze katolickie kościoły i zrobiono z nich kościoły paraprotestanckie. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu: przywróćmy katolickość naszym kościołom. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Z Panem Bogiem.